Dowiemy się dziś, jak usunąć tętniaka mózgu, a także o tym, że odczulanie może ratować życie. Poznamy nowe oblicze radiologii w Wojewódzkim Szpitalu Dziecięcym. Panią Janinę męczyły silne bóle głowy. Sięgała po leki przeciwbólowe, bo tak najczęściej postępuje większość z nas. Tymczasem, jeśli nawet umiarkowany ból głowy przedłuża się powyżej trzech dni, to jest to sygnał na alarm.
Żadne leki nie działały, więc stwierdziłam po kilku dniach, że trzeba jednak się udać do lekarzy. Trochę i tak za długo z tym zwlekałam.
Ostatecznie pani Janina trafiła do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego z podejrzeniem tętniaka tętnicy szyjnej. Tętniak to choroba naczyń krwionośnych, które doprowadzają krew do mózgu. Jeśli ścianka na danym odcinku tętnicy ulega osłabieniu, zaczyna się uwypuklać. Tak tworzy się tętniak. Z czasem może się powiększać, a w konsekwencji pęknąć i doprowadzić do krwawienia lub tak zwanego krwotoku podpajęczynówkowego. A to już śmiertelne niebezpieczeństwo. Tętniak mózgu może przytrafić się w każdym wieku. Może być wynikiem wrodzonych defektów w budowie naczynia, a także miażdżycy, nadciśnienia tętniczego, urazów czy przewlekłych stanów zapalnych. W początkowej fazie rzadko daje o sobie znać. Potem pojawiają się symptomy, zwłaszcza w postaci ostrego, trudnego do zniesienia bólu głowy, najczęściej jednostronnego. Nie pomagają żadne leki przeciwbólowe.
Inne objawy no to mogą być związane z jakimś osłabieniem wzroku, słuchu, jakimś szumem w uszach, tętnieniem w głowie, niewyraźną mową na przykład. Także tego typu rzeczy.
Nie lekceważmy.
Nie? Także nie powinno się tego lekceważyć, tylko udać się do lekarza, zrobić badania kontrolne.
Tętniaka można unieszkodliwić na dwa sposoby. Jeden to założenie zacisku przypominającego klips na miejsce odejścia tętniaka od tętnicy. Wymaga otwarcia czaszki. Druga to mało inwazyjny zabieg zwany embolizacją.
Nowoczesna metoda, z którą dzisiaj zapoznamy Państwa, czyli wejście do naczynia mózgowego poprzez tętnicę udową. Wchodzimy sobie i operujemy w zakresie naczyń mózgowych w lokalizacji tej, gdzie doszło do uszkodzenia ciągłości ściany naczynia tętniczego w obrębie mózgu.
Szczęście w nieszczęściu tętniak dało sobie znać pani Janinie w nie najgorszym jeszcze momencie. Poznaliśmy tę sympatyczną pacjentkę dosłownie pół godziny przed zabiegiem embolizacji, czyli mówiąc potocznie unieszkodliwienia tętniaka. I choć stresowała się bardzo,
Bardzo duże przeżycie. No, jest to bardzo poważny zabieg.
to jednak jak każda stuprocentowa kobieta dzielnie znosiła tremę i nie traciła pogody ducha.
Jestem bardzo dobrej myśli i myślę, że wszystko się uda.
W trakcie zabiegu pani Janina smacznie spała. Doktor Radosław Borysiuk, anestezjolog, założył pod jej obojczykiem tak zwane wkłucie centralne.
Będziemy mieli pełną kontrolę, możliwość regulowania ciśnienia dla pacjentki, będziemy mogli obniżyć bezpiecznie, będziemy mogli podnieść, jak będzie potrzeba, także po to, żeby stabilizować krążenie w trakcie zabiegu.
Następnie doktor Mariusz Sowa, specjalista neurochirurg, wykonał zaledwie dwumilimetrowe nacięcie w pachwinie. Wprowadzał do niego cienkie cewniki o średnicy poniżej jednego milimetra, po to, by doprowadzić je od tętnicy udowej aż do chorego naczynia znajdującego się w mózgu.
Jeszcze dwadzieścia lat temu, jeśli chodzi o Polskę, no to zdecydowanie dominowały operacje z otwarciem, z ryzykiem jakiejś tam utraty krwi, z powikłaniami zakaźnymi czy infekcjami. Tak? W tej chwili możemy to zrobić przez nakłucie wielkości dwóch do trzech milimetrów w pachwinie. Czyli na odległość około metra sterujemy bardzo drobnymi takimi drucikami, cewnikami, które mają za zadanie dotrzeć do celu i zamknąć jakby przyczynę ewentualnej choroby.
Mały tętniak chowa się czasami w takim miejscu, że trudno go zauważyć w obrazie tomografii komputerowej, a nawet w rezonansie magnetycznym. W trakcie zabiegu, który właśnie przechodzi pani Janina, już nic nie da się ukryć.
Tętniak znajduje się na tętnicy szyjnej wewnętrznej prawej. Na obrazie jest to odwrócona sytuacja. Po naszej prawej ręce jest strona lewa.
Arteriografia naczyń mózgowych, czyli badanie radiologiczne z użyciem kontrastu, umożliwia dokładną ocenę stanu naczyń tętniczych.
Co już podałaś?
W tym celu zabiegowi towarzyszą dwa aparaty rentgenowskie o ramieniu C, dzięki którym lekarz dokładnie obserwuje każdy wykonany przez siebie ruch.
W trakcie zabiegu lekarz wprowadza prowadnicę oraz cewniki i wszystko to widzi na bieżąco.
W takim sprzęcie możemy użyć nawigacji tak samo jak w samochodzie. Mamy jakby mapę naczyń mózgowych sobie tworzymy, po której możemy się poruszać. Także tu jest problem, ta kulka.
Tutaj doktor przez tą koszulkę wychodził tym materiałem embolizacyjnym, o, do tętniaka i on się po prostu zapętlał. Zamknął tego tętniaka i żeby ten materiał nie wypadł do krwiobiegu, to właśnie wcześniej zakładał tą koszulinkę, ten stent.
Tętniak zabezpieczony, zabieg zakończony po około dwóch godzinach.
Dzień dobry, budzimy się.
Zaledwie kilkanaście minut po wybudzeniu pani Janina pozdrawia nas na do widzenia. Choć tylko gestem, bo usta jeszcze trochę za słabe, by mówić. Tego dnia zespół chirurgiczny miał jeszcze przed sobą dwa takie zabiegi.
Takich planowych no to mamy tygodniowo powiedzmy pięciu pacjentów. Także w skali roku jest to dosyć duża ilość, jeśli chodzi o tego typu akurat zabiegi.
Szybka diagnoza i wdrożenie odpowiedniego leczenia ratują życie. Zarówno w przypadku tętniaka, który może skutkować udarem krwotocznym, jak i w razie udaru niedokrwiennego spowodowanego zatorem w naczyniu. O jego przyczynach, symptomach, a także o najbardziej nowoczesnych metodach leczenia w niedalekiej przyszłości opowiedzą nam lekarze Szpitala Uniwersyteckiego, w którym od niedawna działa z powodzeniem specjalny oddział udarowy. Każdy pacjent potrzebuje fachowej opieki medycznej, ale i komfortu leczenia. A mały pacjent szczególnie, bo wszystko co nieznane budzi w nim niewspółmiernie duże obawy. A gdyby tak na przykład salę tomografii komputerowej zamienić w krainę Dzikiego Zachodu? Od razu lepiej.
To jest Dziki Zachód, a Kacper jest kowbojem, tak? Będziesz wjeżdżał do środeczka i tutaj jest aparat.
Bez badania radiologicznego u Kacpra raczej się nie obędzie. Złamał rękę, więc trzeba to zobaczyć od środka. Tu z pomocą przychodzi radiologia, czyli między innymi badanie aparatem rentgenowskim lub za pomocą tomografu komputerowego. W szpitalu dziecięcym odbywa się to w warunkach wyjątkowych i ma wreszcie własną pracownię T K.
Fajnie. Tam była fajna maszyna i fajne ściany.
Bardzo się cieszę, bo w szpitalu była pracownia tomografii, ale użyczona, to był outsourcing. W tej chwili mamy własną pracownię tomografii komputerowej dzięki wsparciu Fundacji Orkiestry Świątecznej Pomocy, która to podarowała szpitalowi tomograf.
Nowy tomograf ma zredukowaną dawkę promieniowania, a to bardzo istotne zwłaszcza dla pacjentów przewlekle chorych, którzy muszą często powtarzać badanie. Co ciekawe, zmniejszona dawka promieni nie pogarsza jednocześnie jakości obrazu.
Dzięki specjalnym oprogramowaniom, jakie ma ten aparat, możemy naprawdę pięknie pokazać je klinicystom, prowadzić chirurgów, onkologów, chirurgów szczękowych.
Jak to działa? W skrócie, skaner wykonuje wokół pacjenta ciągłe rotacje. Tak uzyskujemy przekrój badanego narządu, co umożliwia jego wizualizację w trójwymiarze, dzięki wykorzystaniu promieniowania rentgenowskiego. Ten tomograf ma osiemdziesiąt rzędów i sto sześćdziesiąt warstw, o grubości każdej z nich wynoszącej zaledwie pół milimetra. Co to znaczy? Otóż to, że lekarz radiolog jest w stanie wykryć najmniejsze zmiany chorobowe, nawet te ukryte za jakąś przeszkodą, jak na przykład implant.
Mamy możliwość bardzo eleganckiego, płynnego wymazania ich, ażeby ten obraz był naprawdę doskonały, no bo doskonały obraz to też potem świetna diagnoza i możliwości leczenia małych pacjentów.
Ale na tym nie koniec nowości, które od niedawna służą wykonywaniu badań radiologicznych w szpitalu dziecięcym. Dwie zupełnie nowe pracownie do zdjęć R T G również nie przypominają standardowych białych gabinetów. Zmiany oceni tym razem Olek, który przyszedł tu z mamą. Podoba Ci się ta sala?
Tak.
Dlaczego?
No jest fajna.
Krótko, zwięźle i na temat. Podobnie jak samo badanie. Do zdjęcia zapozowały przerośnięte migdałki Olka.
Pilnujesz, żeby mama się nie ruszyła, tak? Już koniec. Dostaliśmy tak wypasiony sprzęt do ochrony radiologicznej, tak bogaty, z czego jesteśmy tak bardzo zadowoleni. Poza tym ten sprzęt jest ze specjalnego materiału zrobionego, który jest lżejszy, więc zdecydowanie łatwiej można u dzieci zastosować, nie jest to takim wielkim ciężarem.
Zakup rentgenu był możliwy dzięki wsparciu Ministerstwa Zdrowia. Z kolei ten, drugi, nowiuteńki aparat R T G to kolejny dar Fundacji Jurka Owsiaka. Tutejsi specjaliści radiolodzy przekonali się, jak ogromne znaczenie terapeutyczne ma przyjazne otoczenie podczas badań małych pacjentów. To ułatwia życie, bo dzieci chętniej współpracują, chociaż bywa, że spodoba im się tu za bardzo.
Tak, mój wnuk rozpłakał się, bo za szybko miał zdjęcie zrobione. Naprawdę.
Chciał tu dłużej pobyć.
Tak, musieliśmy drugie zdjęcie improwizować, <laughs> ale naprawdę.
Do wyposażenia radiologii dołączył też przewoźny aparat R T G, ufundowany przez Warmińsko-Mazurski Urząd Marszałkowski dla pacjentów, którzy z różnych przyczyn nie mogą dotrzeć do pracowni. Z dobrodziejstwa całej diagnostyki radiologicznej, której nowe oblicze kosztowało prawie osiem i pół miliona złotych, mogą korzystać nie tylko młodzi pacjenci szpitala. Również pacjenci z zewnątrz, których badania finansuje Narodowy Fundusz Zdrowia.
Oczywiście potrzebne jest skierowanie lekarskie. Zapraszamy pacjentów, dzieci, ale też i dorosłych, którzy nie mają gdzie tego badania wykonać, zarówno do diagnostyki tej rentgenowskiej klasycznej, jak i do diagnostyki w ramach tomografii komputerowej.
Drzwi do pracowni radiologicznych są otwarte dla pacjentów, a oczywiście z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa, higieny i ochrony przed koronawirusem, które ciągle jeszcze obowiązują we wszystkich szpitalach. Alergia na jad owadów błonkoskrzydłych, takich jak pszczoły, osy czy szerszenie, bywa bardzo groźna. Może pojawić się w wyniku pojedynczego użądlenia, ale także dopiero po kilku takich zdarzeniach. Nierzadko jest to więc przypadłość pszczelarzy. Oni jednak bywają bardzo zdeterminowani, by na jad się odczulić.
Pamiętam jednego, który był bardzo smutny, zdeterminowany, że on zrobi wszystko, bo on sobie nie wyobraża, że miałby teraz nie pracować w pasiece.
Nie wyobraża sobie życia bez pszczoły, która tego życia mogłaby go pozbawić.
To bardzo dobrze to pani podsumowała.
Przed dwa tysiące szóstym rokiem na Warmii i Mazurach nie było takiego miejsca, gdzie osoby uczulone na jad, na przykład pszczoły, mogłyby ratować się poprzez terapię jadem.
Pacjenci z naszego rejonu jeździli do Warszawy, do Białegostoku, do Gdańska, tam byli odczulani. W momencie, kiedy powstał ten ośrodek, no zdecydowanie mają lepiej, mają lepszy dostęp. I to było takim bodźcem, była potrzeba. Tym bardziej, że nasz teren to jest taki teren zielony. Mamy dużo lasów, ogrodów i w związku z tym dużo pszczół. Tak? To jest taki teren pszczelarski.
Nie każdy kwalifikuje się do terapii odczulania. Musi tu wystąpić szereg zależności. Po pierwsze, sam obrzęk czy zaczerwienienie nie są wskazaniem. Jest nim natomiast tak zwany wstrząs anafilaktyczny. Reakcja zagrażająca zdrowiu i życiu. Doświadczył jej pan Marek po użądleniu przez pszczołę podczas pracy w ogrodzie.
Miałem bardzo silne mrowienie, mocno mi tętno wzrosło i zacząłem się robić taki dosyć słaby, tak? No jakby mi ktoś odcinał prąd, tak? Powoli i tak.
Dziś mówi o tym spokojnie, ale wówczas otarł się o śmierć, podobnie jak pan Hubert.
Wcześniej nigdy nie miałem z tym problemu. Zajmuję się pasieką już dłuższy czas. Użądliły mnie dwie pszczoły, pojawił się obrzęk, takie plamy na, na skórze. Później y, zaczęła mi puchnąć szyja. No i wtedy tak naprawdę już pomału traciłem oddech, więc no, uznałem, że warto jest się zgłosić gdzieś tam do szpitala.
Trzeba to zrobić w ciągu pierwszej godziny od użądlenia. Obaj panowie mieli szczęście, bo pomocy nie musieli szukać daleko. W przeciwnym razie mogłoby być za późno.
No nie byłoby czasu na to, żeby udzielić, że ktoś mi udzieli pomocy wtedy, tak? Więc dlatego zdecydowałem się na, na to, żeby diagnostykę zrobić tutaj w Olsztynie, a później tym bardziej jeszcze zdecydować się na tą, na to odczulanie, tak?
Kolejne wskazania do terapii odczulającej to test skórny, który wykaże alergię i obecność przeciwciał w surowicy krwi. I wreszcie ustalony stopień tej alergii. Jeszcze jeden, najważniejszy chyba aspekt chęci pacjenta. Bywa, że choć użądlenie stanowi dla niego śmiertelne zagrożenie, to jednak z jakichś względów nie decyduje się na terapię odczulania.
Ryzykują. Jedna taka pacjentka wróciła do nas po roku, przemyślała, to znaczy była użądlona, była ponownie tak silna reakcja i zdecydowała się na podjęcie tej terapii.
Teraz sedno. Na czym polega odczulanie na jad? Na podawaniu właśnie jadu. Jeden ze standardów to przyjmowanie co pewien czas zastrzyków z mniejszą dawką jadu. Podanie pełnej dawki szybciej, czyli w ciągu kilku godzin, to metoda o nazwie Ultra Rush. Może odbywać się tylko i wyłącznie w warunkach intensywnego nadzoru medycznego, czyli w takim ośrodku jak ten, w Olsztyńskim Szpitalu Chorób Płuc.
Pierwsza podstawowa rzecz, pacjent ma zakładany wenflon tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mogli w razie potrzeby podać mu leki.
Pacjent poza tym ma świadomość, że mamy u siebie lekarza anestezjologa do swojej dyspozycji i w razie czego może na niego liczyć. Kolejna rzecz, to tak jak tutaj w przypadku UltraRusha, jest monitorowany, tak? Czyli podłączamy do aparatury i możemy obserwować, czy nic się nie dzieje i zanim on nam coś powie, my już możemy to zaobserwować na monitorach. Myślę, że to ma duże znaczenie, bo pacjent też się czuje bezpieczniej, tak? Gdzieś tam wie, że nawet jeżeli on tego nie wyczuje, to ja już wiem to wcześniej.
Terapia jest co prawda rozciągnięta w czasie, bo trwa w sumie pięć lat, ale jest skuteczna. Dlaczego tak długo? Tyle mianowicie trwa proces zapamiętywania przez nasz organizm, żeby nie reagował na jad w tak groźny dla życia sposób.
Pacjenci, którzy są piąty rok i u których wykonujemy diagnostykę na zakończenie, są zaskoczeni, że to tak szybko zleciało i nawet niektórzy mówią, że będą tęsknić za nami.
Dziś przed panem Hubertem kolejny wielki test. Użądli go pszczoła w warunkach kontrolowanych. Pan Hubert nie ma już się czego obawiać, ale bywa, że przed rozpoczęciem terapii pacjent zwyczajnie się boi. Pamięć o wstrząsie anafilaktycznym naprawdę może budzić lęk, który jednak mija wraz z upływem czasu terapii odczulającej. Jak się pan czuje?
Znaczy czuję się bardzo dobrze, tak? Nie, nie wyczuwam u siebie żadnych jakichś tam objawów.
Naszym zadaniem jest przede wszystkim przygotować tego pacjenta do tego stopnia, żeby nie odczuwał tego lęku i żeby ten test można było wykonać zupełnie spokojnie.
Zarówno pan Marek, jak i pan Hubert są jeszcze w trakcie terapii, więc ciągle, przezornie powinni nosić przy sobie zestaw przeciwwstrząsowy. Po pięciu latach odczulania nie będzie im już potrzebny.
Już w trakcie nawet odczulania są znacznie mniej jakby poważne skutki i reakcje organizmu. To też mi daje pewien taki komfort, że jednak no, że to jest no, dobra droga, tak?
Dziś ośrodek odczulania jadami owadów błonkoskrzydłych w szpitalu pulmonologicznym na bieżąco obejmuje opieką około stu siedemdziesięciu pacjentów, co czyni go jednym z większych ośrodków tego typu w Polsce.
Jak kiedyś obserwowałam, jak pani doktor właśnie żądliła prawdziwą pszczołą pacjentkę, no i oczywiście za chwilę powstał uśmiech na twarzy, ale przedtem łzy w oczach i radość, o Boże, jaka jestem szczęśliwa, no to faktycznie i ten trud pacjenta, ale przede wszystkim całego zespołu z panią doktor na czele, powoduje naprawdę wielką satysfakcję. No i mogę z perspektywy czasu powiedzieć jedno, dobrze, że ta decyzja została podjęta i ten ośrodek po prostu powstał.
Działamy od dwa tysiące szóstego roku i nie mamy żadnego pacjenta, który by tu wrócił po odczulaniu, bo pojawiły się ponownie podobne objawy. Także to jest sukces.